Trener Krzysztof Dobrowolski przed turniejem półfinałowym Mistrzostw Polski juniorek do lat 17. Panie trenerze, w jakich nastrojach jedziecie do Gorzowa Wielkopolskiego?
Pozytywny jak najbardziej. Mamy realne szanse na awans, także tutaj zrobimy wszystko, żeby ten awans był. Dziewczyny są przygotowane, także no, czekamy na pierwszy mecz.
Wszystkie zdrowe są?
Tak, wszystkie zdrowe, w pełni sił, także no.
Widzę, że na treningu jest już Zuzanna Marczyńska, czyli dojechała.
Tak. Zgodnie z zasadami, które obowiązują, dwa treningi przed turniejem. Jeszcze zawodniczka z Łomianek może przyjechać.
Oprócz Gorzowa, który jest gospodarzem, wiadomo, gospodarzowi zawsze się pomaga, to może przeszkodzić wam w awansie do finału.
Nasza grupa jest bardzo równa, także tutaj z każdym zespołów możemy przegrać, z każdym zespołów możemy wygrać. Tak? Wiadomo, mamy swoje atuty i mam nadzieję, że będziemy z nich korzystać. I myślę, że to nam pomoże wygrać.
Wasze atuty to dwie Zuzanny?
Znaczy, myślę, że tak. Wiadomo, każda zawodniczka jest wartościowa. Sposób, w jaki będziemy bronić, to powinien nam przynieść sukces.
Najważniejszy chyba pierwszy mecz tego turnieju dla Muksu.
No tak, wszystko musimy zostawić w naszych rękach. Nie? Jeżeli zostawimy coś, nie możemy patrzeć na nikogo. Musimy patrzeć na siebie i wszystko ma być w naszych rękach i nogach.
Wyjeżdżacie, słyszałem, pociągiem na ten turniej.
Tak, jest dobra komunikacja, także no, jedziemy pociągiem. Jesteśmy 3 godziny przed meczem.